Sorry, nie mogłem się powstrzymać. E, ostatnio znaleźliśmy to z chłopakami w sieci. No i musiałem to wstawić do swojego filmu. Ale nie przedłużając, e, proszę Was jeszcze o łapkę w górę, e, tak jak i subskrypcję, żebyście e, mogli zobaczyć więcej materiałów na moim kanale. Więc tak, dzisiaj e, jest historia C D Projekt. Jest to polski producent gier, gier komputerowych, założony w dwa tysiące drugim roku jako spółka zależna C D Projektu. Studio należało do holdingu C D Projekt Investment, połączonego później z przedsiębiorstwem Optimus. Siedziba znajdowała się w Warszawie. W ramach późniejszych licznych przekształceń spółki matki C D Projekt Red stało się oddziałem prawnie będącym częścią C D Projekt S A do listopada dwa tysiące dwunastego roku. Od września dwa tysiące trzeciego roku zespół odpowiedzialny za tworzenie gier rozpoczął pracę nad pierwszym projektem, grą fabularną Wiedźmin. Po premierze w dwa tysiące siódmym roku stała się ona najczęściej kupowaną grą w Polsce. W lutym dwa tysiące ósmego roku Projekt kupił większość akcji producenta gier Metropolis Software i ogłosił, że następna gra przedsiębiorstwa zostanie stworzona we współpracy z C D Projekt Red i będzie nosić tytuł Day. Jednak prace nad grą Day zostały wstrzymane, ponieważ przedsiębiorstwo skoncentrowało się na tworzeniu kontynuacji Wiedźmina, Wiedźmin dwa, Zabójcy Królów, którego premiera miała miejsce siedemnastego maja dwa tysiące jedenastego roku. Kolejną produkcją przedsiębiorstwa była trzecia i ostatnia część przygód Wiedźmina, Geralda, Wiedźmin trzy Dziki Gon. Gra została wydana dziewiętnastego maja dwa tysiące piętnastego roku. To były najczęściej kupowane gry od C D Projektu. Gry wydane od C D Projektu to między innymi Wiedźmin, Wiedźmin versus, Wiedźmin dwa, Zabójcy Królów, Wiedźmin trzy, Dziki Gon, Serca z Kamienia, Krew i Wino, Wiedźmin Gra Przygodowa, Gwint, Wiedźmińska Gra Karciana, Wojna Krwi, Wiedź-, Wiedźmińskie Opowieści. W produkcji na razie mamy Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, któ-, którym nagrywałem wcześniej materiał, e, że był dostępny w tamtym tygodniu na Epic Gamesie za kwotę około dwieście złotych, coś takiego. E, Została to gra zapowiedziana, e, w dwa tysiące dwunastym roku. Jest to gra fabularna, gra akcji, oparta na serii gier fabularnych Cyberpunk. Cyberpunk jest osadzony w futurystycznym świecie, w którym nowoczesna technologia koegzystuje ze zdegenerowanym społeczeństwem. Według zapowiedzi autorów ma to być dojrzały, ambitny tytuł, w którym rozwój postaci jest silnie związany z fabułą Projekty wstrzymane i anulowane od C D Projektu między innymi to Day, gdzie prace nad tą grą zostały zawieszone w dwa tysiące dziewiątym roku, i Wiedźmin Powrót Białego Wilka. Z ostatnich do wydarzeń możemy się dowiedzieć między innymi, że C D Projekt, tak, hojny dar, przekazał cztery miliony złotych na walkę właśnie z tym wirusem, z czego połowę jako C D Projekt S A, a drugą połowę prywatnie z darowizn głównych akcjonariuszy oraz zarządu spółki. Cytuję: chcielibyśmy również podziękować całej służbie medycznej i wszystkim osobom zaangażowanym w walkę z wirusem. Z narażeniem własnego zdrowia codziennie walczycie o nasze. Wasza ciężka praca to dla nas inspiracja.